Jest takim pierwszym sprawdzianem tego, czy rzeczywiście Garbarnia będzie umiała w tej rundzie zdobywać punkty poza własnym stadionem.
No i teraz groźna sytuacja. I jaka decyzja sędziego? Rzut karny. Trzeci rzut karny w tym spotkaniu. Po tej szybkiej kontrze Bykowski był zdaniem arbitra faulowany w polu karnym. Na nic zdają się protesty Iga. Nagrodzone to zostaje w cudzysłowie żółtą kartką, a my zobaczmy jeszcze raz tę sytuację.
Taki podwójny ślizg Arkadiusza Głowackiego. Najpierw oczywiście nic nie było, zablokował to uderzenie Bykowskiego, ale już później szybciej podniósł się z murawy Bykowski, no i rzeczywiście przeszkodził mu Głowacki. Wydaje się decyzja sędziego Zdunka prawidłowa. No i przed drugą szansą w tym meczu Kneżewicz.
No i zobaczymy, czy również w tym przypadku uderzy precyzyjnie i skutecznie. Tak jest. A więc po raz drugi w tym spotkaniu, w meczu lidera naszej ekstraklasy z Beniaminkiem ze Szczakowej, goście wychodzą na prowadzenie.
Trzeci gol w drugim meczu tej rundy Kneżewicza, trzeci z rzutu karnego. Oczywiście wyrasta na wielkiego specjalistę. Zmienił teraz decyzję, strzelił w inny róg, ale co najważniejsze, skutecznie bez szans był Angelo Ik, wcześniej upomniany żółtą kartką.
31-letni piłkarz zespołu gości znów się nie myli, no i robi nam się bardzo ciekawie na stadionie w Krakowie.